W dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie trzy polskie miasta, które zostały odwzorowane w Minecrafcie. Zobaczymy, jak bardzo dobrze zostały one wykonane, ocenimy je i zobaczymy tam jakieś różne ciekawostki. Więc jeszcze tak na samym początku poprosiłbym was o zostawienie subskrypcji, jeżeli chcecie więcej takich filmików, a ja już lecę do pierwszego miasta. Okej, więc mój pociąg zatrzymał się już na pierwszej stacji, jaką jest Poznań Główny. I tak, wychodzimy od razu tutaj na peron. Z tego, co mi się wydaje, to jest peron pierwszy. Niestety, no nie widzę tutaj żadnego napisu, więc mogę się tylko domyślać. Tam pamiętam, że są dalej jakieś inne perony, bo ja już tutaj w prawdziwym życiu byłem kilka razy. Więc tak, słuchajcie, no mam ze sobą 50 zł, dwa ciasteczka, jabłko, no i jeszcze słoik miodu od babci. Zobaczymy, czy mi to wystarczy, żeby tutaj cały ten dzień w Poznaniu spędzić. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to wydaje mi się, że ten budynek inaczej wygląda w rzeczywistości o tutaj i to jest troszkę coś innego. Pamiętam, że tutaj była żabka, do której się bałem trochę przejść, bo tutaj takich kilku <clears throat> nieprzyjemnych gości stało. A ja wtedy byłem trochę młodszy i było dosyć późno, więc wtedy tam nie za bardzo chciałem iść. I tak, ogółem pamiętam, że tutaj się chyba schodami jakoś do góry szło, do galerii. O, tak właśnie, zgadza się. Więc dobrze to pamiętają. No oczywiście tu mój pociąg przyjechał ze strony akurat tam właśnie chyba Niemiec, Berlina. No tutaj z tej strony jechaliśmy akurat w tym momencie, wracaliśmy z wizyty. No i tak, o, może zacznijmy po prostu zwiedzanie tutaj od dworu. Nie będę od razu jeszcze tutaj wchodził. Jest nocka, no ja właśnie też tak wcześniej byłem tu kiedyś w nocce, więc no to się pokrywa, to się tutaj pokrywa. I tak, co tutaj widzimy? Widzimy budynek dworca, to mi się wydaje, że to jest ten taki zwykły budynek dworca. Po drugiej stronie są tam chyba targi czy coś takiego, ale tak, co my tutaj mamy takiego ciekawego? Tu są te takie perony pociągów podmiejskich, okej, to się zgadza, jesteśmy na stacji. Ja bym z tej stacji chciał póki co wyjść, więc może pójdźmy do góry właśnie jakimś właśnie takim tutaj wiaduktem. A, no właśnie, dworzec w trakcie budowy, no to no niestety tam sobie nie wejdziemy. Później jeszcze sobie pójdziemy do galerii, chyba to jest Avenida tutaj. I tak, idziemy sobie teraz o tędy. Nie jestem pewien, czy to jest ten budynek targów, ale z tego, co mi się wydaje, on byłby gdzieś bardziej o tam. Więc ja nie jestem z Poznania, ja się nie znam, ale może ktoś tutaj, kto jest właśnie z Poznania, mi napisze, jak to w ogóle wygląda, czy to ma takie pokrycie mocne, bo jak dla mnie wydaje się, że jest w miarę git. Tam jest stacja tramwajowa, tutaj normalnie tramwaje. Kurde, tutaj jakieś owce chodzą, centrum miasta, a tu owce chodzą. Dobra, ja chyba lepiej pójdę do góry, tutaj nie jest za ciekawie. I tak, naszą nocną taką wizytę w Poznaniu, no zacznijmy sobie może właśnie od zwiedzenia tej galerii.
Tu widzę różne pociągi, tam jakiś pociąg podmiejski. Ich jest właśnie tutaj dużo takich czerwono-białych pociągów. No i dobra, jak myślałem, że tutaj coś ciekawego znajdziemy, niestety tak za bardzo nie jest. Więc tak, pójdźmy sobie właśnie teraz taką może ulicą, bo tam jest ulica, tam normalnie też samochody jeżdżą. Pójdziemy sobie właśnie o tędy, spróbujemy dostać się do galerii, bo serio, mnie ciekawi, jak to właśnie wygląda w środku. Okej, jesteśmy już na tym moście. Co tutaj widać? Kurde, ta ulica w rzeczywistości jest dużo szersza, ale tak, widać tutaj jakieś budynki w oddali. Tam może sobie też jakoś pójdziemy, ale póki co to ja bym chciał pójść właśnie w kierunku dworcu autobusowego i bardziej właśnie tej galerii. Tam pamiętam, że właśnie było takie przejście, już ten dworzec w ogóle widać. Okej, tutaj pociągi się zatrzymują, dużo jest naprawdę tych peronów, tutaj można iść przez tydzień i tak, widzę, że galeria jest chyba trochę pusta, więc nasze zwiedzanie tutaj Poznania no za chwilę może się zakończyć, no bo tutaj nie ma nic czegoś, co ja tak właśnie jakoś bardziej rozpoznaję. Ruszymy dalej w drogę, po prostu w kierunku Warszawy i tak, ziomki, jak widzicie, tutaj faktycznie w rzeczywistości jest McDonald's, tu są kasy biletowe, o, tam jest dworzec autobusowy, tam jeszcze pójdziemy, myślę sobie. Tu normalnie się wchodzi takimi drzwiami obrotowymi do galerii, ale widzę, że ona jest zamknięta, no niestety, nie da się tutaj wejść. Tu nie wiem, co w sumie jest. Wydaje mi się, że takie biuro pomocy, czy coś takiego. Peron trzeci, tu możemy sobie normalnie na perony zejść. Okej, okej, dobra. I czy coś jest tutaj ciekawego? Nie, tutaj nie ma żadnego wypełnienia. No, normalnie tu bym wjechał chyba sobie tutaj windą, ale wejdę sobie, o tak już nie będę. Okej, ej, to jest fajny detal, bo akurat w tym miejscu jest Biedronka, no i taki żółty kojarzy mi się z Biedronką. Tutaj chyba jest żabka, no i tu jest zielony. Ej, to jest bardzo fajne. To mi się akurat takie odwzorowanie podoba, ale jednak oj kurde, no w życiu tego bym chyba prawdziwym nie zrobił, ale tutaj w Minecrafcie mogę. No i ziomki, wydaje mi się, że no to jest tak nie najlepiej odwzorowane, to jest też dosyć starsze, wydaje mi się, że serio, jak na to ile to ma lat, to wygląda to naprawdę dobrze, ale tak z drugiej strony sobie myślę, no kurczę, ja jednak chciałbym tutaj zwiedzić więcej Poznania, a nie tylko sam dworzec. Jeszcze jedno, co chcę zobaczyć, czy tutaj właśnie to miejsce jest odwzorowane. Z tego co pamiętam, tam gdzieś byłby jakiś park. Tutaj wiem, że o, są takie przejścia podziemne. Tak, to jest właśnie takie zejście do przejścia podziemnego. Tu jest ta galeria, co wam mówię. No i tak, ja tutaj zjeżdżałem hulajnogą, chyba jakąś elektryczną, czy czymś takim najczęściej tu jeździłem, jak byłem w Poznaniu. No i tak można było sobie tu zjechać. Tu jest wejście oczywiście elegancko do galerii, tam wjazd na parkingi w oddali. Okej, chyba nie ma co tutaj za dużo czasu poświęcać, bo mamy jeszcze dwa fajne miasta do zwiedzenia i myślę, że im więcej uwagi powinniśmy poświęcić. Tutaj nie ma już nic specjalnie ciekawego, więc ja idę już na mój pociąg. Dobra, wybijamy tutaj właśnie do wagonu. Oczywiście ja byłem tutaj na szybkiej takiej wizycie w Poznaniu, więc my no, nie musimy się tutaj rozczulać. Ja wsiadam do tego samego pociągu, zdołałem się właśnie tutaj przejść, przespacerować. Siadam na moim miejscu i jedziemy w kierunku Warszawy Centralnej.
Okej, dobra, nie chciałem już wam pokazywać, jak się przez te ogromne tłumy tutaj przeciskam, ale jesteśmy na Warszawie Centralnej. Oczywiście stacja tutaj główna w Warszawie i tak, wychodzimy sobie tutaj właśnie w kierunku tak do Pałacu Kultury, no i o, tu są złote tarasy, oczywiście galeria, elegancko sobie przechodzimy, no widzimy bardzo, bardzo ładny budynek, muszę powiedzieć, serio, to zawsze mi się podobał, jak tutaj byłem. O, gościu, on jest bardziej szary niż w rzeczywistości. Ej, to jest mocne, ale tak, wychodzimy tutaj, no nie ma tutaj samochodów, no dzisiaj musi być jakiś bardzo, a, no logiczne, przecież tu był dopiero co prezydent Stanów Zjednoczonych w hotelu Marriott, no i on oczywiście, no tutaj jest zagwarantowane bezpieczeństwo, ruch jest tutaj wyłączony, więc ja już tutaj pytań nie zadaję. Oczywista oczywistość, tam widzimy w oddali, no wyjście chyba z Warszawy, ona jest taka pomniejszona, ale mniejsza z tym. Tutaj pamiętam, że jakieś kawiarenki, coś właśnie jest, no ja ogółem z Warszawy jestem, więc no raczej tutaj powinienem wiedzieć po prostu większość rzeczy. Okej, galeria widzę, że też jest opustoszała, podobnie jak w Poznaniu, ale tutaj chociaż jest dużo więcej budynków i tutaj mogę dodatkowo coś ciekawego powiedzieć, bo jestem stąd, no i poniekąd coś więcej mogę wiedzieć. Okej, tam jest taki no porządny widać hotel Intercontinental to jest chyba, o, ja się nie znam na tym, akurat na nazewnictwie się tutaj nie znam, nie będę tutaj mówił, nie chcę tutaj po prostu wprowadzać w błąd, ale tak mi się wydaje, więc cóż, przechodzimy oczywiście sobie na drugą stronę ulicy, tutaj normalnie jest chyba też przystanek, no nie, szefito, on nawet ten przystanek tutaj odwzorował, gituwa, więc tak, idąc dalej, o, widać złotą 44, ten taki żagiel śmieszny w Warszawie budynek, okej, spoczko. I tak, idąc dalej, co my tutaj widzimy? Widzimy fontannę, do której możemy tutaj wrzucić złotą monetę i dać takie jedno życzenie. Ja mam teraz takie jedno życzenie. Niech każdy zostawi suba, łapkę w górę, serio będzie super. No nie wiem, czy się spełni, ale mam nadzieję, że tak. Kurde, mam nawet więcej fontan. Nie no, ziomki, myślę, że tutaj to życzenie jest konieczne do spełnienia. I tak, co ja już od razu widzę i rzuca mi się w oczy, to to, że ten budynek jest w środku wypełniony i on jest zrobiony od środka, więc to na pewno zwiedzimy. Ale co chciałem jeszcze zobaczyć teraz, to stację Warszawa Śródmieście. I tak, idziemy sobie właśnie o tędy. Kurde, to wygląda lepiej niż w rzeczywistości. I ona jest taka szara bura, a tutaj jest taka przyjemna z sandstone'u. Nie no, to mi się bardziej podoba. Okej, i czy ona jest normalnie funkcjonalna, czy nie? No, wydaje mi się, że raczej nie. Wow! Ej, tu jest normalnie zrobiona stacja, elegancko. Tam możesz na Śródmieście jechać. Znaczy, to jest Śródmieście? I możesz sobie jechać, nie wiem, w stronę innych miast tutaj. Ej, gituwa, to jest bardzo fajne. To jest fajnie odwzorowane, bo mniej więcej tak to wygląda w rzeczywistości. Przynajmniej mi się tak Kurde, tu jest za dużo korytarzy. Może ja lepiej tam nie schodzę. Okej, zrobię coś, czego nie polecam na tej stacji robić, bo to jest bardzo niebezpieczne i nieodpowiedzialne, żeby tak sobie przechodzić tutaj przez tory. Jak się pociąg zatrzyma, to można przejść przez pociąg na drugą stronę, bo ta stacja jest na tyle wąska, więc taki protip. Więc okej, idziemy tutaj do góry. Widzę, że tutaj są jakieś kasy. Ja nie jeżdżę za bardzo dużo pociągami, więc akurat tutaj, no nie mogę za dużo powiedzieć. Wiem, że natomiast, że jeżeli pójdziemy o tędy, to dojdziemy do, o właśnie sobie do stacji metra. Metra tutaj, tak ludzie na to mówią, o ile się nie mylę, patelnia, więc idziemy sobie na patelnię i zobaczymy, czy tutaj jest to też odwzorowane. Okej, tam jest galeria handlowa, taka inna, nie pamiętam jak ona się nazywała. Tak, widzę, że to jest naprawdę bardzo dobrze odwzorowane. Tu są budynki nawet wypełnione. Ej, nie, ja bardzo szanuję, jak jest każdy budynek tak szczegółowo zrobiony. Już te złote tarasy, tą galerię, no daruję. To jest duży budynek, męczący to jest, ale jak są takie drobne rzeczy zrobione, to naprawdę aż cieszy. Ej, tu normalnie możemy zejść. Dobra, schodzę i... Czy ja mogę sobie pojechać na przykład na Młociny stąd? Ej, gościu, może to zobaczymy, ale póki co to ja idę na górę, ja tutaj nie będę właśnie teraz no, jak najbardziej jeździł metrem, ja tutaj sobie patrzę, okej, tu są przejścia, bardzo nie lubię tego miejsca, tu się tak zawsze czuję, jakby ktoś mnie chciał co sekundę okraść, więc tutaj nie będę szedł, ale co chcę zobaczyć dalej? Właśnie mnie ciekawi ten budynek, tutaj sobie pójdziemy zaraz może na ulicę jakąś Chmielną, zobaczymy, zobaczymy. Powinienem w rzeczywistości przejść pod ziemię, bo no tutaj za bardzo nie da się przejść, jest zbyt ruchliwa ulica, nawet przejścia nie ma, ale no tutaj jest wyjątek, mogę to zrobić w Minecrafcie. Tutaj dużo hoteli, nie no, elegancko. Okej, pójdziemy sobie może do KFC albo jakiegoś Burger Kinga tutaj, bo pamiętam, że właśnie coś takiego tu było. Wow. Ta restauracja jest nawet odwzorowana tak mniej więcej, jak wygląda w rzeczywistości. Ej, to jest zbyt mocne. Jedyne, co mi się wydaje, to chyba nie ma wejścia na górę w niej, ale już daruję to temu autorowi. Serio, jak i tak to jest na tyle dobrze odwzorowane. To jest totalny szacuneczek. Tu jest kawiarenka, z tego co pamiętam. Ej, nie, mi to się bardzo podoba, takie odwzorowywanie. Więc tak, idziemy dalej. Ja w tej galerii, co tutaj jest, nigdy w życiu nie byłem, a 20 razy obok niej przechodziłem. Więc tak, idąc dalej, idąc dalej, tu jest ulica Chmielna i Chmielna jest tak troszkę odwzorowana, tak ciut, ciut jest właśnie tutaj zrobione. Tu często właśnie dużo ludzi sobie chyba na jakieś żarełko chodzi, tak mi się wydaje, że to jest jedna z popularniejszych ulic, jeśli o takie rzeczy chodzi. Tutaj możemy sobie przejść między budynkami. Tu, o ile pamiętam, była jakaś szkoła, ale nie chcę tutaj źle mówić, bo no nie wiem, to jest w Minecrafcie, a w rzeczywistości Mi wydaje, że ja bym trochę inaczej to wszystko sobie tak rozumował, jak to wygląda. No i cóż, mi to naprawdę się bardzo podoba. To jest bardzo dobrze odwzorowane. Mniej więcej właśnie w ten sposób ja te wszystkie uliczki, jakieś tutaj miejsca pamiętam. Jedyne, co mnie smuci, to ja serio gram teraz na dużym bardzo render distansie, żeby to wszystko było jak najbardziej widoczne i przez ilość, która mi się jeszcze tutaj wczytuje, czasami są takie ścinki, co mnie trochę martwi, ale dajmy czas, po prostu tutaj komputer musi sobie przeanalizować, jak tutaj cała Warszawa wygląda. No, gościu, to nie jest Google Maps, to jest Minecraft. Ktoś to zrobił w głupiej grze z czaicie to. Dobra, więc tak, może teraz pójdziemy sobie do Pałacu Kultury. Oczywiście tutaj da się przejść pod ulicą Marszałkowską, sobie o tak elegancko sobie przechodzimy właśnie tędy. Chyba, <laughs> nie, znowu nie chcę tutaj złej ulicy podawać, więc idziemy sobie o teraz o tędy, przechodzimy. Tutaj są parkingi, tu dużo autek, zawsze stoi różnych rzeczy. Moglibyśmy pójść na stację metra Świętokrzyska. Naprawdę to jest bardzo dobrze odwzorowane, mi to się super podoba. Okej, uznałem, że fajniejszą opcją będzie chyba tutaj trochę polatać na trybie aktywnym, bo serio, tu jest na tyle dużo ciekawych różnych miejsc, żebyśmy tego nie zwiedzili, chodząc tak normalnie. Okej, więc uznałem, że teraz powinniśmy tutaj po prostu wlecieć sobie do Pałacu Kultury. Nie no, oczywiście my tutaj kulturalnie wejdziemy sobie od strony, od której nie byłem i serio, ja tu się bym zgubił. Myślę, że to jest miejsce, w którym być, to jest naprawdę tyle różnych rzeczy, że kto zwiedzić, to zajęłoby naprawdę kupę czasu, więc ja myślę, że tu lepszą opcją będzie chyba po prostu... O kurde, co tu jest na dole? Ej, zobaczmy. Wow, patrzcie to, tu jest normalnie... Kurde, ej, patrzcie to, ale to jest rozbudowane. To chyba nie jest coś, co autor chciał nam oby koniecznie pokazać, ale może to jest jakaś jego prywatna teoria spiskowa, nie wiem. Ja tutaj nie będę się udzielał, ziomki. I tak, lecimy sobie na samą górę, tutaj jakaś winda. No oczywiście na najwyższe piętro tego budynku chyba nie da się dostać tak normalnie, ale wow, tu każde piętro jest w pewien sposób zrobione, ono jest urządzone. Jak sobie jedziemy tą windą elegancko, powolutku do góry, widzimy, jak bardzo dużo rzeczy zostało tutaj wybudowane, jak dużo czasu zostało tutaj poświęcone, aby ten budynek ukończyć. Nie, widok stąd jest rzeczywiście super. Tam w oddali powinno widać chyba stare miasto, ale ono tutaj to nawet jakbyśmy się uparli, to się nam nie wyrenderuje, bo go najzwyczajniej w świecie po prostu tutaj raczej autor nie przewidział. Ale tak, polećmy sobie może jeszcze o w tym kierunku. Tutaj nie byliśmy, wydaje mi się, i patrzcie to, ja teraz lecę ze sprintem i to jest na tyle powolne. Ej, nie, jakby totalny szacunek dla kogoś, kto tą mapkę zrobił i mi ona się bardzo podoba. Tutaj jest tyle rzeczy odwzorowanych, jakby jak się tutaj chociaż raz było i się na to tak spojrzy, to ma się takie w głowie, kurczę, ktoś musiał siedzieć i po prostu przebudowywać te budynki tak, żeby one chociaż trochę to przypominały. Ten Pałac Kultury jest serio, no, dosyć mocno odnowiony.
Tak, <laughs> może nie odnowiony, ale wybudowany w podobny sposób. Nie, mi to się osobiście bardzo podoba. Napiszcie, co wy o tym sądzicie oczywiście w komentarzu tutaj, czy wam się ta Warszawa tutaj podoba, czy waszym zdaniem jest dobrze odwzorowana, czy mogłaby być jeszcze lepiej? Więc cóż, napiszcie. Ja w tym momencie przenoszę się do ostatniego naszego dzisiejszego miasta, czyli do Torunia. Okej, ziomki, słuchajcie, smutna historia. Cały hajsik, który mi pozostał, czyli 32 zł. No musiałem wydać tutaj na opłatę za autostradę do Torunia z Warszawy. No i jednak sporo na to poszło, no ale jesteśmy tutaj w Toruniu. Możemy sobie zaparkować na starówce. No kurczę, tak chyba się nie powinno robić. Tak, kupiłem też zapas pierników 64 na maksa, tutaj od razu poleciałem. No i cóż, i mi się ta mapka jak na razie najbardziej podoba. Zobaczcie na to, jak bardzo tutaj jest zrobionych detali. To jest super sprawa. Ja powiem wam szczerze, byłem kiedyś w Toruniu, ale nie mam bladego pojęcia, co jest czym. I teraz pozostawiam to wam. Jeśli ktoś jest tutaj z Torunia, to niech napisze, czy to jest dobrze odwzorowane, czy nie. Ale jak dla mnie wydaje mi się, że to raczej powinna być najlepiej odwzorowana mapka. Ale nie mogę tego powiedzieć, bo tam nigdy nie byłem i nie jestem w stanie tego stwierdzić, więc idziemy sobie teraz o tędy. Ja tylko mogę tutaj obstawiać, co jest czym. Okej, wydaje mi się, że to są miejsca parkingowe, ale czy tak jest, to nie mam pewności. Tu jakaś kawiarenka. Tu mamy... No i kurczę, teraz powiedzcie mi, co to jest właściwie. To wygląda na coś w rodzaju zamku, na coś w rodzaju jakiegoś katedry, czy czegoś w tym stylu, na jakiś potężny budynek, ale nie wiem, czym to do końca jest, bo ja byłem bardzo mały, jak tutaj byłem i serio, nie mam bladego pojęcia, co tutaj właściwie się ciekawego znajduje. Nie wiem, czego tutaj szukać, ale co mi się na pewno podoba, to styl, w jakim te budynki są tutaj wykonane. Są tutaj zrobione z takimi szczególikami, no, że głowa mała. No ziomki, spójrzcie na to, jak patrzycie na ten budynek, widzicie, że on nie został wybudowany w kilka sekund, tylko ktoś tutaj poświęcił sporo czasu na każdy z tych detali, na każdy ten po prostu pilar tutaj musiał coś poświęcić. Te dachy, wszystko jest zrobione tak, że ja tutaj nie mam, jeśli o stylistykę, się do niczego przyczepić. Może jedynie do tego, że budynki są w środku puste, ale to jest mały problem, bo jeśli coś jest naprawdę na tyle dobrze zrobione, ja naprawdę mógłbym w takim mieście sobie tutaj mieszkać. Tu jest bardzo ładnie, mi taki styl się budynków podoba. No i serio, myślę, że no, to jest tak najlepiej zrobiona mapka, więc może tak podsumujmy sobie te mapki, bo tutaj nie mam za bardzo czego oceniać. To pokazałem wam bardziej w ramach takiej fajnej ciekawostki. I tak, słuchajcie, lecimy sobie oczywiście na taką ładną wieżę tutaj oczywiście zegarową. Na niej sobie myślę, że dzisiaj zakończymy, oceniając te wszystkie tutaj miasta. O, tam widzę, że chyba najładniejsze miasto to jest w oddali, więc tak, ziomki, słuchajcie, no myślę, że tamto miasto to oczywiście 10 na 10 za ten styl tej wioski, która jest tam w oddali, daje dziesiątkę. Nie no, ale tak już bez żartów, słuchajcie.
Wydaje mi się, że najfajniejszym miastem, no jak dla mnie, jest właśnie ten Toruń. Przez to, że wygląda tak bardzo ładnie, tak ładnie stylistycznie, mimo że jesteśmy tutaj chwilkę. Ja tutaj nie wiem, co za bardzo mam tutaj wam pokazać. Chciałem pokazać to jako taką ciekawostkę. Wydaje mi się, że najlepiej wygląda, ale jest dosyć tak mimo wszystko to małe, więc kurczę, myślę, że Toruń na po prostu tym samym miejscu z Warszawą, jeśli chodzi o wygląd, wygrywa, więc dostają po prostu dziesiątkę za odwzorowanie, może taką dziewiątkę, no bo myślę, że wszystko można jakoś lepiej by było zrobić, ale co dalej, co dalej? Myślę, że Poznań, no dałbym taką siódemeczkę, no bo jednak, no kurczę, tam był sam dworzec i nic właściwie więcej. Dodatkowo nic nie było wypełnione w środku, wszystko było puste, tylko kawałek dworca, więc no nie, myślę, że tutaj nie możemy zdecydowanie myśleć nawet o dziesiątce czy jakiejkolwiek wyższej ocenie niż po prostu ta siódemeczka. No i tak, teraz pozostawiam resztę wam. Wy ocencie, które miasto wyglądało tutaj dla was najlepiej, które było najciekawsze. Najciekawsze myślę, że było tutaj właśnie Warszawa, bo tam było najwięcej takich smaczków. No i cóż, na tym filmiku to na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich różnych filmików z mapek, koniecznie mi napiszcie o tym w komentarzach również, bo serio, ja nie wiem, czy wam takie coś się spodoba, czy nie. No i cóż, na tym filmiku to na tyle. Do zobaczenia na następnym. Trzymajcie się, no i cześć!